Ksiądz Krzysztof Kowal na co dzień jest proboszczem parafii Miłosierdzia Bożego na Jadwiżynie. Swoją posługę w Pile pełni od dwóch lat. I choć kapłan dał się poznać parafianom jako pogodny, pełen werwy człowiek, to wielu z nich nie wie o niecodziennej pasji duszpasterza. W tym roku ksiądz Krzysztof chce jednośladem przebyć niemal całą Rosję aż do Irkucka.
Ja tą trasę, którą teraz mamy zamiar przejechać motorami, to przejecham rowerem, <laughs> więc dlatego ja tam pracowałem w Irkucku przez dwa lata, potem jeszcze dalej dziesięć lat na Kamczatce, trzy lata w Gruzji, więc Rosja to jakby druga ojczyzna, tam pracowałem jako duszpasterz.
Wybierając się w dwa tysiące pierwszym roku na tę odległą misję, ksiądz Krzysztof z Koszalina pokonał rowerem dystans niemal siedmiu tysięcy kilometrów w ponad trzy i pół miesiąca. Teraz mężczyźni zakładają, że motorami zajmie im to dziesięć dni.
Później tutaj musimy niestety się rozdzielić.
Bo ksiądz Krzysztof zostawia motocykl i samolotem wraca do Moskwy, gdzie czekać będzie już na niego trzydziestopięcioosobowa pielgrzymka z Piły i okolic. Po krótkim zwiedzaniu miasta grupa koleją transsyberyjską pojedzie z powrotem do Irkucka. W tym czasie Zbigniew Galus cały czas na motorze będzie zwiedzać Mongolię. Choć wcześniej mężczyzna wraz z żoną jeździł krajoznawczo motocyklem po Europie, to ta wyprawa będzie najbardziej odległą w jego życiu.
Taką iskrą na proch był tutaj właśnie ksiądz Krzysztof, który wszedł i mówi, że organizuje pielgrzymkę do Irkucka i czy nie chcemy my właśnie jechać na motocyklach. No i mówię, czemu nie, ale <laughs> później dopiero jak się na mapę spojrzało, jak to daleko i jaka tutaj trasa nas czeka, to troszeczkę tutaj <laughs> przemyśleń było.
Bo w tej z powrotem, w niepewnych warunkach pogodowych i drogowych, mężczyzna ma do przejechania dystans ponad szesnastu tysięcy kilometrów. Jego marzeniem jest zobaczyć w trakcie wyprawy pustynię Gobi. Potem wraca do Irkucka, gdzie wraz z księdzem Krzysztofem motorami wrócą do kraju. Do tej przygody przyjaciele częściowo namówili swojego kolegę. W trójkę na motorową wyprawę mężczyźni wyruszają już w poniedziałek.
Przyjemna podróż, kilkaset kilometrów, koledzy trochę więcej mają, kilkanaście tysięcy będą mieli tam i z powrotem. Mój plan, założenie odprowadzić ich aż pod granicę do Rosji, stamtąd wrócić z powrotem do Wilna, zwiedzić Wilno, udać się do Kowna.
A potem wrócić do kraju. Za to kapłan i Zbigniew Galus pojadą dalej, mając nadzieję oprócz niezwykłych widoków spotkać na swojej drodze ciekawych ludzi, zatrzymując się na nocleg w tamtejszych parafiach czy u życzliwych osób.
<laughs> Przygód tam mnóstwo. Ja zresztą liczę teraz na tę przygodę też, takie pozytywne bardzo spotkania z ludźmi, bo tego się nie da zaplanować. Dlatego ja na przykład częściowo rezygnuję, my się nie zatrzymujemy w pięciogwiazdkowych hotelach, żeby tam podjechać i położyć się. Nie, najcenniejsze są spotkania z ludźmi.
Ich szczęśliwego powrotu będzie wyczekiwać żona Zbigniewa Galusa, która już teraz trzyma kciuki za szczęśliwy finał wyprawy.
I wróci Z uśmiechem, z pełen, no, taki spełniony też i, i nie ukrywam, że no, no, z mnóstwem wrażeń, nie, no, których po prostu zazdroszczę. Mimo wszystko, że nie, nie jadę, bo nie dałabym rady, ale będę no, wspierać i, i tak e, będziemy się łączyć też na możliwie jak najczęściej i, i jakoś tak będzie relacjonował tą swoją e, przygodę.
Z tej niecodziennej podróży mężczyźni do kraju planują wrócić na początku sierpnia.